Trochę ominęliśmy temat śmierci w dzisiejszych odcinkach, a on jest bardzo ważny. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Pan Jezus oprócz tego, że mówi pragnę, to dzisiaj umiera. W naszym życiu też wiele osób umiera. Posłuchajmy świadectwo Moniki. Śmierć znajomej osoby. Jak pierwszy raz się zetknęłam z tym tematem, miałam szesnaście lat. I kiedy straciłam osobę, którą widywałam codziennie, byłam w bardzo ciężkim szoku. Przerażało mnie, że nasze życie mogłoby się skończyć tu i teraz. Wielkie pytania, które mi wtedy towarzyszyły, to czym jest życie? I bardzo mocno potrzebowałam zapewnienia, że to coś więcej niż tylko to, czego tu i teraz dotykamy. Z tym moim pytaniem instynktownie udałam się do kościoła. To było takie proste skojarzenie, bo w kościele odbywają się pogrzeby. Tam trafiłam na kilka rozmów, rekolekcji i Jezus dał mi odpowiedź. Jezus, który dał nam zbawienie, otworzył nam bramy do nieba. Nie towarzyszyły mi wtedy żadne wielkie emocje, przeżycia, ani uniesienia modlitewne. Tylko odpowiedź, którą uzyskałam, mi pasowała. I z tej rozpaczy, w której trwałam, zaufałam Jezusowi. I bardzo szybko uzyskałam uspokojenie o tych, którzy odeszli, i wskazanie tego, co ja mogę robić. Modlić się za nich i mieć nadzieję na to, że się spotkamy w niebie. Ale to dopiero początek. Dzięki tej relacji z Jezusem, którą wtedy nawiązałam, chociaż traktowałam ją bardzo powierzchownie, skupiając się tylko na tym, co wtedy wydawało się mi, że potrzebowałam. Pan Bóg prowadził mnie głębiej. W czasie modlitwy ze Słowem Bożym bardzo mocno zachwyciłam się życiem. Tym życiem stworzonym, tym jak piękne stworzenia nam towarzyszą. Na przykład jak wiele różnorodnych roślin widzimy wszędzie dookoła siebie. Przez Słowo Boże doszłam do wniosku, że ja, skoro też jestem stworzeniem Bożym, też jestem piękna. Niełatwo było to przyjąć, bo byłam bardzo zakompleksiona, bardzo porównywałam się z innymi. Byłam bardzo niezadowolona z siebie.
I chyba o to chodziło. Tak bardzo przeraziłam się śmiercią i perspektywą własnej śmierci, bo czułam się bardzo gdzieś w tłumie, w żaden sposób nie wyróżniająca się, taka niezauważalna. Wydawało mi się, że gdyby moja śmierć nastąpiła, to nikt by tego nie zauważył. Jak te tematy mają wartości, jak te, jak te tematy mojej wartości, tego kim jestem i jaka jest moja tożsamość, zaczęły się pojawiać w mojej modlitwie, to doświadczyłam absolutnej akceptacji, zupełnej i bezwarunkowej. Doświadczyłam tego, że Bóg, który tak właściwie mnie stworzył, jest z tego dzieła zadowolony, że jestem piękna. I to było zupełnym szokiem. Ja, która nie zadowalałam nigdy ani siebie, ani innych, bliższych i dalszych, jestem akceptowana przez Boga, taka, jaka jestem.
I gdy ujrzeli synowie Chaldei na rękach dziewicy tego, co ludzi stworzył swą ręką, rozpoznali w nim Pana, choć przyjął na się postać sługi. Skwapliwie uczcili go swymi darami, a błogosławionej wołali. Raduj się, Matko Gwiazdy Niezachodzącej. Raduj się, promieniu dnia mistycznego. Raduj się, gasząca zarzewie fałszu. Raduj się, oświecająca wyznawców Trójcy Świętej. Raduj się, przez którą tyran nieludzki wygnany ze swojego władztwa. Raduj się, ukazująca Chrystusa Pana ludzi przyjaciela. Raduj się, wyzwalająca od pogańskiego bałwochwalstwa. Raduj się, raduj się, ocalająca od brudnych uczynków. Raduj się, kładąca kres Pięści ognia, raduj się, tłumiąca płomień namiętności. Raduj się, przewodniczko wierzących po drodze mądrości. Raduj się, radości wszechludzkich pokoleń. Raduj się, oblubienico dziewica.
Niech Was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Trwajcie w pokoju Chrystusa. Bogu niech będą dzięki.